Słońce wschodziło nad Zatoką Perską, rzucając złote odbicia na lustrzanych oknach Al-Farsi Tower, najwyższego i najbardziej luksusowego drapacza chmur w Dubaju. Na ostatnim piętrze mężczyzna w nieskazitelnym garniturze obserwował pustynię przez szybę, która kosztowała więcej niż luksusowy samochód. Nathan Al-Farsi, spadkobierca imperium nieruchomości wartego 12 miliardów dolarów, miał wszystko, co świat mógł zaoferować, poza pokojem. W wieku 39 lat kontrolował firmy w 5 krajach, dowodził 30 tysiącami pracowników i posiadał fortunę, która rosła, podczas gdy on spał. Ale w ostatnich miesiącach coś w nim wydawało się nadżarte, niewidoczne, jak pęknięcie w idealnym lustrze. Tego ranka na jego biurku czekał dossier. Szef ochrony zostawił raport na temat nowej pracownicy hotelu Al-Farsi Palace w Londynie, która otrzymywała niezwykłe pochwały od gości. Nazywała się Emma Thompson, 27 lat, tymczasowa pokojówka zatrudniona po pandemii. Według raportu odmawiała łapówek od gości i zwracała zapomniane klejnoty. Nathan zmarszczył brwi. W ciągu 15 lat biznesu nigdy nie słyszał o kimś, kto odmawiałby łatwych pieniędzy. Zaciekawiony postanowił polecieć do Londynu tej nocy bez uprzedzania kierownictwa. Prywatny odrzutowiec wylądował pod drobnym deszczem. Nathan wszedł do hotelu pod fałszywym nazwiskiem pan Ibrahim Khalil, rejestrując się jako egipski biznesmen. Chciał obserwować bez rozpoznania. Al-Farsi Palace był świątynią luksusu, kryształowe żyrandole, perskie dywany i kelnerzy z wytrenowanymi akcentami. Mimo to coś go niepokoiło. Brak duszy. Wszystko było zbyt idealne, zbyt bezosobowe. Trzeciego dnia poznał Emmę. Weszła do jego pokoju z wózkiem do sprzątania, włosy związane w prosty kok i niebieski uniform. „Dzień dobry, panie. Czy mogę zacząć od łazienki?” Zapytała uprzejmie, nie podnosząc wzroku. „Proszę robić, jak pani życzy”, odpowiedział, testując ton władzy. Podczas sprzątania Emma nuciła cicho starą piosenkę, a Nathan zauważył, że dźwięk przełamywał metaliczną ciszę pokoju. Obserwował, jak układała każdy ręcznik z precyzją, jak wygładzała prześcieradło, aż nie pozostała ani jedna zmarszczka. Na stole celowo zostawił portfel z banknotami 100-dolarowymi. Emma go zobaczyła, zawahała się, ale tylko przesunęła go w bardziej widoczne miejsce. Gdy skończyła, życzyła miłego popołudnia i wyszła. Tej nocy Nathan myślał o niej. Nie było to pociąg. Była to ciekawość. Kto odmawiał pieniędzy w świecie, w którym wszyscy coś sprzedawali?
Postanowił zbadać sprawę. Kazał działowi kadr zebrać informacje. Odkrył, że Emma samotnie utrzymywała dwie małe siostrzenice, Lili i Oliwię, osierocone po wypadku, który zabił jej siostrę. Pracowała na dwóch etatach i studiowała rachunkowość wieczorami. Mimo to nigdy nie prosiła o zaliczki. Następnego dnia Nathan zobaczył ją ponownie, tym razem na głównym korytarzu. Emma wydawała się zdenerwowana, rozmawiając przez telefon. Wiem, Lili, obiecuję, że będę przed 8:00. Powiedz Oliwii, żeby odrobiła lekcję. W jej głosie była czułość, ale też zmęczenie. Gdy odłożyła słuchawkę, podszedł. Czy wszystko w porządku, panienko? Zapytał. Emma odwróciła się zaskoczona. Tak, panie. Tylko no sprawy rodzinne. Później Nathan dyskretnie poprosił kierownictwo o przetestowanie wszystkich pracowników, zostawiając małe kwoty w zajętych pokojach. Chciał zobaczyć, kto się oprze. W ciągu tygodnia 5 pracowników zostało zwolnionych za kradzież. Emma po raz kolejny przeszła wszystkie testy. W piątek wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Po powrocie z kolacji Nathan znalazł Emmę klęczącą na korytarzu, czyszczącą plamę na dywanie. Co pani tu robi? Zapytał. Już po godzinach. Gość rozlał wino. Nie chciałam zostawiać na jutro. Hotel może zapłacić innej ekipie za to. Ja też mogę, odpowiedziała, podnosząc wzrok. Ale nie lubię zostawiać niczego w połowie. Ta szczerość czyniła ją inną niż wszyscy, których znał. Tej nocy Nathan zszedł do baru przebrany za zwykłego gościa. Znalazł Emmę podającą herbatę starszemu małżeństwu. Kelner popełnił błąd w rachunku i naliczył mniej. Zauważyła i bez wahania poprawiła fakturę. Mimo że klienci nigdy by nie zauważyli. Nathan obserwował to z dziwnym uczuciem. To było jak patrzenie na kogoś, kto działał według zasad, które on zapomniał. W następnym tygodniu na Imperium Alfarsi spadła burza medialna. Konkurent oskarżał go o korupcję w kontraktach budowlanych w Paryżu. Imię Nathana trafiało na nagłówki wszystkich gazet. Wrócił do Dubaju wściekły, krzycząc rozkazy i grożąc zwolnieniami. Przez 2 tygodnie nie spał. Dopiero wtedy otrzymał wiadomość od Emmy. Mam nadzieję, że pan w porządku, panie Ibrahim. Czasem burze przychodzą, by oczyścić powietrze. Nathan patrzył na telefon zaskoczony. Nikt nigdy nie napisał mu czegoś tak prostego i prawdziwego. 3 miesiące później skandal się rozwiązał. Dokumenty udowodniły jego niewinność, ale pustka trwała. Postanowił wrócić do Londynu, tym razem ujawniając prawdziwą tożsamość. Cały hotel się zmobilizował. Gdy Emma go zobaczyła, zabrakło jej słów. Pan Alfarsi? Wymamrotała. Pan był...
Trudnym gościem, tak, odpowiedział, uśmiechając się. A pani przeszła wszystkie moje testy. Emma zarumieniła się. Nie wiedziałam, że to test. Właśnie dlatego przeszła. Nathan zrobił wtedy coś, co wszystkich zaskoczyło. Zaoferował jej stanowisko administracyjne, by szkoliła pracowników w etyce i obsłudze. Emma odmówiła natychmiast. Panie, nie jestem odpowiednią osobą. Ledwo stać mnie na studia. Właśnie dlatego jest pani odpowiednia. Skrzyżował ramiona. Chcę, by nauczyła pani moich menedżerów, co znaczy godność. Propozycja rozprzestrzeniła się po korytarzach jak pożar. Niektórzy uznali ją za absurdalną, inni za inspirującą. Emma przyjęła po 2 dniach namysłu. W kolejnych miesiącach Alfarsi Palace się zmienił. Nathan zaczął często odwiedzać Londyn, nadzorując nowy program integralności korporacyjnej. Emma była zdyscyplinowana, wymagająca, ale ludzka. Szkolenie obejmowało moduł o empatii, coś niespotykanego w hotelach sieci. Pewnego popołudnia po wyczerpującym spotkaniu Emma weszła do biura Nathana, by oddać raporty. Zauważył głębokie cienie pod oczami, ukryte zmęczenie. Wszystko w porządku? Zapytał. Lili jest chora. Gorączka nie spada. Powinnam być przy niej, ale nie mogę opuścić pracy. Bez wahania wyłączył komputer. Idź do domu. Teraz. Ale... Uznaj to za rozkaz. Tej nocy wysłał prywatnego lekarza do jej domu. Lili miała zapalenie płuc, ale zostanie wyleczona na czas. Gdy Emma dowiedziała się, kto zapłacił za leczenie, poszła do jego biura. Panie Alfarsi, nie mogę tego przyjąć. Może pani. I musi. To nie przysługa, to zwrot. Uratowała pani mój hotel, gdy byłem bliski utraty więcej niż pieniędzy. Co pan ma na myśli? Że od miesięcy nie wierzyłem w nikogo, aż do poznania pani. Emma nie odpowiedziała, tylko skinęła głową z nieśmiałym uśmiechem. Z biegiem dni ich relacja ewoluowała w coś cichego, zbudowanego na szacunku i zaufaniu. Nathan zaczął czerpać przyjemność z małych rzeczy. Picie kawy z pracownikami, słuchanie historii gości, odwiedzanie sierocińca, w którym wychowała się Emma. Odkrył, że oddawała część pensji na utrzymanie miejsca. Dlaczego to robisz? Zapytał kiedyś. Bo ktoś uwierzył we mnie, gdy nie zasługiwałam. I wierzę, że każdy gest kiedyś wraca. Nathan milczał. Te słowa go prześladowały. Po raz pierwszy zaczął kwestionować, co robi ze swoją fortuną. W ten weekend Emma zaprosiła go na urodziny dziewczynek. Lily kończyła 8 lat. Nathan zawahał się, ale poszedł. Mieszkanie było skromne, pełne rysunków na ścianach i zapachu domowego ciasta. Oliwia przytuliła go, jakby znała od lat. Mama powiedziała, że pan jest człowiekiem z wież szklanych, powiedziała, śmiejąc się. Byłem, odpowiedział. Teraz wolę okna z widokiem na prawdziwych ludzi. Wszyscy się roześmiali.
Po raz pierwszy od dawna Nathan poczuł się częścią czegoś, czego pieniądze nie mogły kupić. W kolejnych tygodniach Emma i dziewczynki zaczęły pojawiać się często w historiach Al Farsi Palace. Goście komentowali milionera, który odwiedzał pracownicę i jej siostrzenicę na herbatę z prostymi ciasteczkami. Gazety próbowały to romantyzować, ale Nathan ignorował. To, co czuł, było głębsze niż romans. Była to wdzięczność. Nathan zaczął dyskretnie finansować sierociniec, który pomagała Emma. Kazał wyremontować dach, zainstalować klimatyzację, pomalować ściany i wyposażyć bibliotekę. Ale zabronił podawania swojego imienia. Powiedział tylko, że darowizna pochodzi od anonimowego przyjaciela. Emma podejrzewała, ale nie naciskała. W głębi duszy wiedziała. Pewnej nocy, po napiętym spotkaniu w Dubaju, Nathan otrzymał telefon z Londynu. Emma mówiła przez łzy. To Oliwia. Zniknęła. Wyszłam po leki i gdy wróciłam, drzwi były otwarte. Serce Nathana zabiło szybciej. W ciągu godzin jego prywatny odrzutowiec już przecinał niebo w kierunku Anglii. Po wylądowaniu sam koordynował poszukiwania. Aktywował ochronę, kamery, kontakty w policji. Przez 48 godzin nie spał. O świcie trzeciego dnia jedna z kamer bezpieczeństwa w supermarkecie zarejestrowała dziewczynkę idącą boso, przestraszoną. Nathan pobiegł na miejsce. Gdy zobaczył ją w ramionach policjanta, zapłakał nieświadomie. Emma znalazła go na parkingu. Pobiegła i przytuliła go tak mocno, że na chwilę zapomniał o świecie. Dziękuję, szlochała. Nie dałabym rady bez ciebie. Nie dziękuj. Zrobiłbym to znowu. To doświadczenie połączyło ich w sposób, którego czas nie zniszczył. Kilka dni później Oliwia była już w domu, bezpieczna. Nathan jednak zauważył coś nowego. Chciał zostać. Nie w Londynie ani w Dubaju, ale blisko nich. Kupił skromny dom na wsi, mówiąc, że to korporacyjny retreat. Ale naprawdę chciał miejsca, gdzie mógłby być zwykłym człowiekiem. Emma zaczęła odwiedzać go w weekendy. Dziewczynki biegały po ogrodzie, podczas gdy on gotował. Coś, czego nauczył się w sekrecie, oglądając filmy w internecie. Pewnego popołudnia Lili zapytała niewinnie: wujku Nathanie, dlaczego zawsze jesteś taki poważny? Roześmiał się. Bo długo zajęło mi przypomnienie sobie, jak się uśmiechać. To jeszcze masz czas, by się nauczyć, odpowiedziała z dziecięcą mądrością. W tej prostocie znalazł rodzaj bogactwa, które nie mieściło się w arkuszach kalkulacyjnych, ale świat biznesu nie wybaczał długich nieobecności. W ciągu kilku miesięcy zaczęły krążyć plotki o słabości Nathana.
Akcjonariusze żądali spotkań, inwestorzy naciskali. Jeden z nich, Victor Danvers, dawny francuski partner, przyszedł z niejasną propozycją. Musimy zbudować kurort w Marsylii przed terminem. Teren jest chroniony, ale mogę załatwić pozwolenia. Dyskretnie. Dyskretnie? Zapytał Nathan podejrzliwie. Dodatkowa płatność, nic oficjalnego. Wszyscy tak robią. Wcześniej przyjąłby bez wahania, ale coś w nim się zmieniło. Nie, Wiktor, nie kupuję przysług. Partner uśmiechnął się z pogardą. Jesteś inny, stary przyjacielu. Dobre uczynki nie płacą dywidend. Płacą, tylko nie wchodzą do księgowości. Wiktor się roześmiał, ale Nathan nie. Zerwał kontrakt tej samej nocy. Doradcy nazwali go szalonym. Emma, gdy się dowiedziała, tylko powiedziała: wybrałeś trudniejszą drogę, ale właściwą. W następnym miesiącu prasa ujawniła skandal korupcyjny z udziałem Wiktora. Wszyscy przedsiębiorcy, którzy brali udział, stracili fortuny. Nathan, który się wycofał, widział, jak jego reputacja odradza się jak Feniks. To był dowód, że działanie z integralnością wciąż mogło przynosić zysk, nawet jeśli trwało dłużej. Emma oglądała konferencję prasową w telewizji, uśmiechając się. Gdy wrócił do Londynu, czekała na niego na lotnisku z dziewczynkami. Oliwia trzymała ręcznie zrobiony plakat. Witaj, prawdziwy bohaterze. Nathan nigdy nie zapomniał tej chwili. Od tego czasu zaczął się nowy rozdział. Założył fundację Aurora, poświęconą wspieraniu kobiet będących głowami rodzin i sierot w Bliskim Wschodzie i Europie. Emma przyjęła kierowanie projektem w Londynie. Wkrótce fundacja finansowała kursy, stypendia i mieszkania dla setek rodzin. Pewnego ranka podczas wywiadu reporter zapytał Nathana: Panie Alfarsi, dlaczego magnat, który mógłby kupić wszystko, postanowił inwestować w cele społeczne? Odpowiedział bez przygotowania: bo pewnego dnia spotkałem kogoś, kto przypomniał mi, że uczciwość jest najrzadszą formą piękna. Emma usłyszała to zdanie i zapłakała w milczeniu. Z czasem uczucia, które oboje próbowali ignorować, stały się nieuniknione. Pewnej nocy po gali charytatywnej w Paryżu Nathan zaprosił ją na spacer brzegiem Sekwany. Emmo, jest coś, czego nigdy ci nie powiedziałem, zaczął. Przed poznaniem ciebie myślałem, że dobroć to słabość. A teraz? Zapytała. Teraz wiem, że to odwaga, największa ze wszystkich. Emma uśmiechnęła się, ale odwróciła wzrok. I co zrobisz z tą odwagą? Zawahał się, potem odpowiedział: użyję jej, by powiedzieć, że cię kocham. Ciszę przerwał tylko szum wody. Emma wzięła głęboki oddech. Ja też cię kocham, Nathanie, ale boję się, nasz świat jest inny. Nie ma innego świata, gdy serce mówi tym samym językiem. Deszcz zaczął padać, drobny, prawie symboliczny. Przyciągnął ją bliżej i pocałował pod światłami Paryża.
W kolejnych miesiącach dzielili czas między Dubaj a Londyn. Dziewczynki nazywały Nathana wujkiem tatusiem, a pracownicy pałacu zauważali, że miliarder uśmiecha się częściej. Emma nadal pracowała, odmawiając przywilejów. Nie chcę, by myśleli, że stałam się wyjątkiem, mówiła. To tylko zwiększało szacunek, jaki wszyscy do niej czuli. Rok później postanowili sformalizować związek. Ślub był mały, tylko bliscy przyjaciele i pracownicy hotelu. Podczas ceremonii Oliwia przeczytała tekst. Czasem bogaci szukają złota i znajdują miłość, a czasem biedni czyszczą lustra i znajdują odbicie anioła. Goście klaskali wzruszeni. Nathan pocałował czoło Emmy i wyszeptał: Obiecuję, że każdy grosz, który zarobię, posłuży do oddania światu tego, czego mnie nauczyłaś. Po ślubie przekształcili część Al-Farsi Palace w centrum szkoleniowe dla młodzieży w trudnej sytuacji. Emma dawała wykłady, Nathan prowadził kursy o etycznym przywództwie. Dawny symbol władzy stał się miejscem celu. 5 lat później Fundacja Aurora rozszerzyła się na 12 krajów. Nathan i Emma otrzymywali nagrody od międzynarodowych instytucji. Mimo to ich największą radością nadal było coś prostego. Patrzenie, jak Lily i Oliwia rosną. Pewnej nocy, gdy dziewczynki już spały, Emma znalazła go na balkonie, patrząc na światła miasta. Myślisz o biznesie? Zapytała. Nie. Myślałem o tym, jak wszystko się zaczęło. Pokojówka, pokój hotelowy i portfel pełen funtów, który pozostał nietknięty. Chciałeś przetestować moją uczciwość, zażartowała. A skończyło się na przetestowaniu mojej. Podeszła i objęła go od tyłu. I co odkryłeś? Że być bogatym to nie mieć dużo, to mieć kogoś, kto sprawia, że chcesz być lepszy. Wiatr przyniósł zapach morza. Emma oparła głowę na jego ramieniu. Więc jesteśmy prawdziwymi milionerami. Jesteśmy, odpowiedział. I bez potrzeby sejfów. Następnego ranka Nathan otrzymał list od dawnego pracownika zwolnionego za kradzież lata wcześniej. Mężczyzna dziękował za traktowanie z godnością i opowiadał, że teraz prowadzi mały, uczciwy hotel na francuskiej prowincji. Nauczyłem się więcej z pańskiej łaski niż z kary, pisał. Nathan schował list do szuflady obok zdjęć rodziny. Czas mijał. Lily i Oliwia ukończyły uniwersytet i objęły rolę w fundacji. Emma kierowała oddziałem europejskim, Nathan azjatyckim. Gdy minęło 10 lat małżeństwa, wrócili do Paryża, do tego samego miejsca nad Sekwaną. Tu wszystko się zaczęło, powiedział. Nie, zaczęło się wcześniej, poprawiła. Zaczęło się, gdy postanowiłeś nie odwracać wzroku.
Uśmiechnął się. I skończyło, gdy zrozumiałem, że nie ma końca, że miłość to inwestycja, która nigdy nie traci wartości. Trzymając jej dłonie, patrzył na płynącą rzekę i myślał o tym, ile żyć zmieniło się od tamtego pierwszego spotkania. Jego najbardziej. Tej nocy przed snem napisał w czarnym notesie: człowiek może mieć wszystko i nadal być pusty, aż znajdzie kogoś, kto przypomni mu, że prawdziwy luksus to móc się troszczyć. Zamknął notes i spojrzał na śpiącą Emmę. Księżyc wpadał przez okno, oświetlając pokój. Nathan poczuł pokój, którego nigdy nie znał. Po raz pierwszy zrozumiał, że nie ma większego bogactwa niż zasługiwanie na miłość kogoś sprawiedliwego. Na zewnątrz światła Paryża migotały jak wieczne obietnice, a w tym pokoju miliarder, który kiedyś wątpił we wszystkich, w końcu wierzył, nie w władzę ani chwałę, ale w cichy cud dzielonego życia.